A, widzowie, pojawiłem się znienacka, aha, widać. <laughs> Ale zaczynam już tak, drodzy widzowie. Dzisiaj nagrywam news na dziś i taka reklama i news na dziś. Ogłaszam, że czwarty odcinek, co chyba oglądaliście, tutaj już ode mnie, od lewej ode mnie, na rogu, filmik poprzedni chyba, Zagrajmy w Team Fortress 2 i pewnie i będzie nie czwarty odcinek pierwszego sezonu z tej nagrywki, ale też będzie planowany no, nagrywka innych gier. Będzie planowany We Happy Few, We Happy Few, Minecraft, Garry's Moda seria i obiecuję wam, widzowie, że co jeszcze powiedzieć? A jak jesteście chyba ciekawi, widzowie, po co mi ta maseczka, to chyba kojarzycie o tutaj o lewej ode mnie widzicie chyba teraz tło mojego kanału. Postacią pewnie znanej anime My Hero Academia, tak. Moja ulubiona postać o nazwie Overhaul lub Kaichi Saki. Ale co jeszcze powiedzieć? Planuję kupić, no wiadomo, nie ma takiego sprzętu <laughs> do streamowania YouTubie. Ale zobaczymy jak widzowie, jak to będzie. Bo jeśli chcecie, żebym nagrywało z mikrofonem, takim dobrym niż starym, ale też planowane będzie takie shorts reklamy, moje własne robione. Ale i też inne serie gier. Nie tylko tych trzech gier, co wymieniłem. Ale i te, no. Kurde. Ale zobaczymy. No jeśli widzowie chcecie słyszeć mój dalej głos nagrywek, no to dajcie lajka i daj lajka i subskrybuj po więcej takich filmów. Okej. Do widzenia.